Hej, cześć, siemanko, z tej strony oczywiście Wiktor, a dzisiaj ze mną jest Wiktoria, który będzie grał teraz pierwszą połowę.
No dobra, daj mi tego pada. Dobra, gramy. Real Madrid na...
Real Madryt kontra Liverpool, a dokładnie Liverpool kontra Real Madryt.
No tutaj biegnie sobie Hazard. A taki... O Jezusie. No to...
Hazard na Van Dijk'a to jest...
O Jezu.
Nie zgadniecie, na jakim gramy poziomie.
Wow.
Na amatorze.
O Jezu!
I spróbujemy strzelić jak najwięcej bramek, jakby coś Wiktoria się dopiero uczy.
O Jezu!
Nie Wiktoria, tylko Vittorio, taki, wiesz, Wiktor tak jakby.
O ja! Dobra, nie gram w to.
<laughs> No. Liverpool kontra Real.
Trzeba to pominąć, bo to nudne.
Na Anfield.
No, Salah jak zawsze. Dobra, sobie skakał, okej.
Salah.
I Firmino od środka, i Wijnaldum, i Firmino, i o Jezu.
<laughs> Piłeczka.
I mamy.
Patrzcie, a zaraz będzie gol.
Weź, bo ja się popatrzyłem i nic nie jest.
Autmo.
Ale super! Ja. Ale podanie. Bale.
Jakby coś, to jest gra bez zasad, zapomniałem dodać. Czyli, że można...
No i Van der Berg jest. No, to tyle.
Czyli, że nie ma spalonych, nie ma fauli, nie ma fauli, nie ma kartek, nie ma nic.
O Jezu! Ktoś Van Dijk'a mi zmasakrował. Dlaczego ktoś mi Van Dijk'a zmasakrował? O Jezusie, co to było? No, Luka.
Pomiń to.
Dobra, słaby jesteś człowieku, podaj gdzieś.
Ale kto?
No Luka, no, to słabo strzelił.
Real jest niefajny.
O Jezu, mamy, ale to było ciasteczko, o Jezus.
Jakby coś to Wiktoria jest kibicem Barcelony, dlatego tak mówię, że Real jest głupi.
O ja.
W sumie ja też lubię Barcelonę, bo tam mieszka moja ciocia i wujek,
Dobra, dawaj, dawaj, dawaj Anderson.
których pozdrawiam na moim odcinku właśnie.
Dawaj Virgil.
Pozdrawiam moją ciocię z Barcelony i mojego wujka z Barcelony.
Wow.
<laughs> Nie będę mówił imion, bo wiecie, bo nie można.
Ślizg. Bo nie da się.
Po prostu.
Dobra, weźcie, bo ja zaraz już nie będę mógł grać. Ja chcę przejść przynajmniej jedną bramkę. O. Firmino. Jezu. Mane. No podałem przecież.
<laughs> Ale podałeś pewnie tam do przodu.
Nie, miałem wychylone, żeby...
Wychylony drążek.
Wychylony bączek miałem.
Bążek.
Bączek.
Drążek, nie bążek. <laughs> Bobo.
Ua! A blisko było. Dobra, dawaj, dawaj.
Bobążek.
Robertson.
Kosę mu. Kosę mu.
O Jezu. Kosa!
<laughs> Kosa.
Salah.
Salah, Salah, Salah.
Podanie.
I B. No jak?
Jak to się stanęło? Nie rozumiem. Ua! No zakrowany. O Jezu.
Zmasakrowany.
Dawaj, biegnij tam, Firmino.
O! O Jezu.
Faul!
Gramy niestety bez zasad.
<laughs> I tak by nie było.
By był. Byłby.
Czego mi się kamera coś...
Wow! Fabinho.
Mi się coś z kamerą stało, nie wiem czemu. Chyba widzicie ledwo co. To teraz nie mogę.
Jezusie.
Dobra, już jesteśmy.
O ja!
No karny już by był.
A to by byłby faul. No serio znowu? Ale nasz jest chyba.
Nie.
Nasz.
A.
Co naprawdę nie?
No bo go nabił, rozumiesz, o co chodzi. Dawaj, dawać Fabinho.
O Jezu, dlaczego ty, Dawid, nawet nie podskoczyłeś? Kto to jest?
Fabinho? Ten łysy, tak?
Nie.
To Fabinho.
Nie.
Kto?
Aleksander Arnold nie był. O Jezusie.
Fantastycznie to rozegrali.
O kurde. On to obronił czy nie strzelił?
<laughs> Nie strzelił.
Strzelił. A Zidane wściekły jest.
Zidane to przecież legenda 9-6. 9-4, <laughs> ja mam w Pacebiście 20.
I podanie.
To ja mam akurat Zidane 9-4 i 9-7 XDD.
<laughs> I dół.
A Zidane 9-7 ma w FIFA 20.
Ciu.
Ale tylko, że na wypożyczeniu, bo ja zrobiłem to zadanie o tego Zidana i wiecie, jak ja...
Marcelo.
Ja w ogóle prawie, że nie gram w FIFA Ultimate Team w ogóle.
Świetnie, Virgil. Dobra, Mané.
Rozpędź się, mana. Rozpędź się. Rozpędź się. Podaj Y.
O kurde, ale podanie.
Dobra. Y. I B.
O Jezu. Tak nie miało być. Sorry. Jestem słaby w tą grę.
Okej.
Ja nie umieć.
Spoko.
Courtois, no zaczynaj, bo przedłużasz tylko. No, znowu na Aleksandra Arnolda dają mi piłę.
Poczekaj. To my gramy w końcu na amatorze czy na nowicjuszu?
No chyba na nowicjuszu.
Co się nie da zobaczyć.
A ja nie chcę zmian. Znów, weź. O, Onek ma piłkę.
<laughs> Virgil. Virgil.
O, dobra.
Do Fabinho albo do...
Pyk, Fabinho.
O, i lecisz sam, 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 sam.
Nie.
Jezus Maria!
Jezus Maria. Ale tu obronił on.
Kurde, interwencja roku normalnie.
<laughs>
<laughs> Dawaj.
Dobra, dawaj Fabinho, Fabinho, Fabinho.
Dawaj Varana skoś. <laughs> Dobra, dawaj pada.
<laughs> Się przewrócił, on się po prostu przewrócił.
Teraz ja gram. Teraz ja mam pada, widzicie? Ja mam w rękach.
<laughs> Taki ja będę grał.
<laughs> Liverpool będzie... O, tu był faul.
0-0. A tu dwie takie sytuacje były.
Teraz oni zaczynają. Kilka było. <laughs> Dwie.
Dają Fordelowi jak zawsze.
XD. Podanie niepotrzebne, bezsensowne.
Uuu, no to byłby faul. Mają swoje ślizgami.
Salah, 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 Salah. O, jaką piłkę zostawił. Salah!
O, prawie. Nie znam tego gościa.
Nie wiem.
Bo to Real. <laughs>
Dobra. Wrzutka w pole karne.
Na Van Dijk'a oczywiście. Tylko sobie ustawia. O Jezus Maria. Kto to uderza w ogóle, Mane? Jak Mane z Ramosem wygrał główkę, to okej.
Co za rozegranie! Salah z prawej nogi. Kończę akcję.
Chciałem z lewej finezyjnie. Zobaczmy jego cieszynkę. W tej Fifie. Nie no, ja już nie skończyłeś raz ją widziałem.
Koniec.
Patrzcie, piłka. Zobaczmy, jak to rozegrane było. Piętka do Fabinho, Fabinho z pierwszej Salah. Chciałem z lewej finezyjnie, a on z prawej uderzył, ale gol. 1-0. Widzisz, jak się gra?
Dobrze, grałem sobie.
Wiem.
Miałem dwie takie sytuacje, że powinny być bramki, ale ma...
Ale troszeczkę nie umiesz grać w FIFA, bo ty dopiero się uczysz u mnie. Póki jesteś u mnie, <laughs> jeszcze Sylwestra sobie urządziliśmy.
Wow!
Salah, Boże!
Fabinho!
Ty też miałeś jakąś poprzeczkę, co nie?
No, dwie poprzeczki, jeden słupek.
60. minuta, czas na zmiany. Wejdzie... O, patrzcie, Vanderberga mam jakby coś. Nie wiem, no Wijnaldum.
No mówiłem to.
Milner.
Na początku. A Milner wchodzi?
No, a co? Vanderberg, zobaczmy jego triksy. Wow, ale pokiwał.
Vanderberg. Oj, oj, oj.
Aj, prawie.
Dobra, teraz musi się wracać.
Chciałem sobie troszeczkę Vanderbergiem pokierować. O nie. Niepotrzebnie, ale będzie 2-0. Kurde, kurwa jakiś.
Jakiś stoł tu ruszył. Nie wiem.
Jak będę miał z drugiego rogu ten, to wtedy będę wkręcał. Jak będę miał z drugiego rogu wrzucać, to będę wkręcał, spróbuję.
Jak padnie, to to będzie kurczę gol życia normalnie. Zaraz oczywiście po tym, jak w trybie Volta z Van Dijkiem z przewrotki trafiłem od słupka w okienko. Pamiętasz wczoraj?
Pamiętam.
Dobra, wkręcamy. Ło, nie.
O Jezu, kto to był?
Aleksander Arnold.
A.
Katar mam jakby coś. Leciutkie, ale jednak. O, Milner szybki jest.
No.
Nie ma fauli, człowieku. A co robić z tym twoim polem karnym głupim? O panie!
Jak on to wybił, to to jest? Co to był?
Ramos.
Jakiś Sergio?
No dobra, już nie udawaj.
Guardabos. Nie wiem, już zapomniałem. To jest on?
Tak, chyba.
Jakaś czwórka.
No bo on ma czwórkę.
O ja, ale piła.
A kto to jest w ogóle?
Ale kto?
No ten, co teraz biegnie.
Nie wiem. Jakiś Krus chyba. Nie wiem, jak to się wymawia.
<laughs> Kontuzję gości miał chyba.
Po niemiecku jak się wymawia o?
U.
No to Krus.
Cruz. Cruza.
To jakiś pewnie Kotujusis. O kurde, ale...
Jezu, jak ona leciała szybko. Już będziemy uderzać z dystansu, bo 1-0 wystarczy. Kurde, Salaha chciałem.
<laughs> Się trójka przewróciła. Jezu, już się, oj, coś tam się stanęło, nie wiem co. Oj, o Jezu. Jak się ta piłka tam odbija i nie ma.
Firmino. A teraz Salaha.
O, to lepiej surowo bronię.
Vinicius wchodzi, kurde.
Vinicius?
Dajemy Salaha sobie. Jakby coś ja ciągle nagrywam.
No super. Iu.
U, Fabinho.
Ale króciutko.
Ja ciągle nagrywam, ja ciągle nagrywam, ja ciągle nagrywam. <laughs> Nie, no dobra. I ja ciągle gram. Nagrywam i gram XD. Dawno tak robiłem w sumie. Patrzcie, na YouTube'a to wstawię, nie?
I zaraz będzie koniec spotkania, bo środek nawet połowa nasza. O, równo nasza minuty. Więc daj mi podanie, ja chcę grać El Clasico.
Dobra, to jeżeli odcinek Wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba, dzwoneczek, napiszcie komentarz, że zostawiliście na przykład, co nie, łapkę w górę. Ja wam przypnę serduszko, będziecie mieli suba ode mnie oczywiście i może od Wiktoria, jeżeli zdążymy, ale wątpię.
Powątpiewam.
Powątpiewam.
3 strzały 0 cel.
Realu. Zero cel, może.
A ja miałem przeważanie piły.
Tak. No to do zobaczenia blisko. Na razie. Cześć. Dobra, masz pana. Skończyłem nagrywać, na szczęście. Dobra.
Skończyłeś.
Jezu. Dobra, cześć, zostawcie łapę, pa.